Jeżeli lubicie podróżować na dwóch kółkach, zwiedzać ciekawe miejsca i poznawać ciekawych ludzi, to ruszajcie z nami w podróż na rowerze po naszym regionie. Dziś ruszamy z Mielna, miejscowości z bardzo czystymi, pięknymi plażami, zabytkami i wieloma innymi atrakcjami. Ruszamy! Trasa, którą dziś podróżujemy, nazywa się Velo Baltica i prowadzi wzdłuż wybrzeża Morza Bałtyckiego. Jadąc malowniczymi terenami możemy dojechać do skansenu kultury jamniejskiej, zabytkowej zagrody rybackiej przeniesionej z Dąbek koło Darłowa. Zobaczymy tu zabytki kultury jamniejskiej i pomorskiej, związane z życiem codziennym i pracą dawnych mieszkańców podmiejskich wsi Jamna i Łabusza. Nauka z zabawą w tle. Rodzice i dzieci znajdą dla siebie ciekawe rzeczy.
Zawsze stosuj się do przepisów ruchu drogowego. Warto mieć również ze sobą kask, który zapewni Ci dodatkowe bezpieczeństwo. Poruszając się na drodze, pamiętaj, nie jesteś sam. Zwracaj uwagę na innych użytkowników. Nigdy nie jeździ rowerem pod wpływem alkoholu oraz środków odurzających.
Dojechaliśmy do Darłowa. Tu koniecznie trzeba odwiedzić kościół świętej Gertrudy. Kiedyś była to kaplica cmentarna, w której dawniej umieszczano ekshumowane szczątki zmarłych. Oprócz kościoła w mieście warto wybrać się do Zamku Książąt Pomorskich, w którym znajduje się muzeum. To jedyny w Polsce tak wybudowany nadmorski gotycki zamek z XIV wieku. Za dnia można wybrać się na ciekawe wystawy do muzeum, w nocy natomiast spróbować spotkać ducha świętej Zofii, który jak głosi legenda do dziś odwiedza jej ulubioną siedzibę, Darłowski Zamek. Na trasie możemy zwiedzić również bunkry w Darłówku. Położone są na wydmach i zostały zbudowane przez Niemców w okresie II wojny światowej. Prawdopodobnie zaczęto je tworzyć 2 lata przed wojną.
Jest to bateria czterech dział przeciwlotniczych, które miały ochraniać port oraz stocznie. Do tego znajdują się tu bunkry mieszkalne dla załogi i pomieszczenia techniczne.
I tak oto dojechaliśmy do miejscowości Wicie. To nasz dzisiejszy cel podróży, ale jeżeli jesteście ciekawi innych ścieżek rowerowych w regionie, zapraszamy na kolejne odcinki.